Zasługuję na całe dobro i obfitość, którą codziennie otrzymuję przez moc obecności Jam Jest. Kocham, lubię, szanuję, akceptuję i doceniam siebie takim, jakim jestem. Dzięki obecności Jam Jest. Jam jest wolny od odpowiedzialności za innych. Jam jest przyjęciem pełnej odpowiedzialności za siebie i za moje własne życie. Jam jest, który jest. I przez obecność światła Jam jest cenny i wartościowy tylko dlatego, że jestem. Jam jest wartością samą w sobie. Jam jest Bogiem w działaniu. Dostrzegam i doceniam swoją urodę, swoją mądrość, zaradność, doskonałość całego siebie w imię potężnej obecności Jam Jest. Jam jest oczywistością boskiego potencjału we mnie. Przywołuję prawo przebaczenia i płomień spalający każde zaburzenie, słowo i sytuację, które kiedykolwiek obniżały we mnie poczucie mojej wewnętrznej mocy i wartości. Jam jest doskonałością. Ja, będąc tworem Boga, jestem dzieckiem Boga doskonałego. Jam jest doskonałością w każdym aspekcie mojego istnienia.